Wiecie, co to jest? Przedłużka. Bardzo się cieszyłem, jak ją zamówiłem, no ale jak otworzyłem paczkę, już trochę mniej. Obudowa z plastiku wygina się, no a to przy narzędziach niestety nie wzbudza zaufania. Ale zanim pokażę, jak to działa, zobaczycie, jak to jest zbudowane. Rozkręcamy
W międzyczasie dodajmy, że tym czymś można sobie przedłużyć, jakkolwiek by to nie brzmiało, o ponad 20 centymetrów.
i zaraz będziecie zaskoczeni prostotą budowy. Dwie zębatki i łańcuch. Zębatki wykonane z jakiegoś stopu aluminium. Porządny, metalowy łańcuch. No i niestety lipna obudowa. I zaraz zobaczymy, czy działa lepiej niż wygląda. A jakby już kogoś zainteresowało, ile to urządzenie kosztuje, no to od razu mówię niecałe 50 zł. I do dzieła! Z jednej strony klucz, tutaj się kręci, a z drugiej strony grzechotka. Jedna fajna rzecz, zwróćcie uwagę na to, że możemy przekładać w dowolną stronę grzechotkę i w dowolną stronę klucz, niczym się nie ograniczając.
Wytrzyma czy pęknie już na sam widok śruby. Grzesiek używa klucza trzynastki. Śrubę wcześniej udało mu się lekko poluzować. No cóż, chyba działa. Klasyczną grzechotką tę śrubę Grzesiek musiałby odkręcać po milimetrze, co trwałoby wieczność.
Palce niepobijane, praca przyspieszona, rewelacja. Dostęp do tej śruby naprawdę nie jest łatwy. No ale dobra. Jeżeli chodzi o dostęp, zdał egzamin, no ale trzeba rozwiać najważniejsze wątpliwości, wytrzymałość tego urządzenia, czyli z jaką siłą będziemy mogli odkręcić albo dokręcić śrubę. Dlatego coś zaraz przygotuję.
Tym czymś jest klucz dynamometryczny. Ustawia się na nim siłę, z jaką ma być dokręcona dana śruba.
Test wytrzymałości przeprowadzę na śrubie od koła. Klucz ustawiłem na 30 Nm. Dokręcam.
Grzesiek jest dla przedłużki łaskawy. Normalnie koła dokręca się z niemal czterokrotnie większą siłą.
30 Nm. I teraz zobaczymy, czy przedłużka da radę z taką siłą. To naprawdę bardzo niewiele.
Nie dała rady. Moje obawy się sprawdziły. Obudowa nie wytrzymała. Czyli jeżeli uda nam się poluzować jakąś śrubę, do której mamy trudny dostęp, to wtedy ta przedłużka nam pomoże. Natomiast jeżeli takiej śruby nie poluzujemy, no to ta przedłużka nie nadaje się.
Ale przynajmniej resztek nie trzeba segregować. Tworzywa i metale sztuczne wrzuca się w końcu do jednego kubła.